To właśnie w tym miejscu, na tym krótkim podjeździe wszystko się zaczęło. A było to, jak sprawdziłem, 11 lat temu. Na wakacjach, rok 2014, więc prawie 11 lat. Bo lipiec albo sierpień, już nie pamiętam. Tutaj właśnie do Nysy, no bo jesteśmy za Nysą, jak żeby inaczej. Kolejny film nagrywany w tym miejscu. Przyjechałem na wakacje w odwiedziny do rodziców. Oczywiście zabrałem ze sobą rower, bo byłem już, jak mniemałem sam o sobie, zapalonym kolarzem. Mieszkałem wtedy w Kluczborku, czyli północ województwa opolskiego, tereny dość płaskie. Jeździłem też na rowerze szosowym od kilku miesięcy. No i wiecie, każda chwila wolna to wyjście na szosę. Trasy coraz dłuższe, fajniejsze, ale ciągle płaskie. Bo wtedy każdy podjazd, nawet taki mający 1%, no to było wyzwanie. I pamiętam dokładnie taki jeden moment na swojej rundzie wokół komina, którą często pokonywałem, że droga wznosiła się tak mniej więcej 1 do 2%. O, to było straszne. No ale jeździłem. Coraz bardziej wkręcałem się w kolarstwo. No i gdy przyszedł urlop, gdy przyjechałem w odwiedziny właśnie do rodziców tutaj do Nysy, zapakowałem ze sobą rower. I pamiętam właśnie dokładnie tą drogę, którą właśnie jadę, <laughs> że w nocy padał deszcz, wakacje, porządna burza. No ale rano się wypogodziło, wyszło słońce. Ja oczywiście idę na rower, bo dopiero co przyjechałem. No i jadę. Początek w Nysie, no dość płasko. No ale przyszedł ten podjazd tutaj pod Koperniki, pod Kamienną Górę. Zaczęło parować. Nachylenie już nie 1-2%, tylko po 4-5. Zresztą ten podjazd właśnie zakończyłem. Ponad 2 km, średnie nachylenie 3%. Więc jadę, jadę. Dodatkowo właśnie zaczęło parować. Ja stwierdziłem, że nie mam siły. Że te górki to jest coś strasznego. No ale dojechałem do końca, wróciłem do domu. I pamiętam właśnie, że sobie pomyślałem, kurczę, Trzeba spróbować jeszcze raz. No i kolejnego dnia wróciłem na tą trasę. I kolejnego, i kolejnego. I muszę przyznać szczerze, pokochałem to. I dlatego ten dzisiejszy odcinek będzie na temat, czy warto bać się podjazdów. Bo podjazdy to tak naprawdę kwintesencja kolarstwa, jazdy na rowerze. To one dają najwięcej frajdy i dają również najwięcej pod względem treningowym, kondycji. Więc takie troszeczkę moje doświadczenia z tym związane. I też nie ma co ukrywać, ale większa część Polski no jest raczej płaska. Ciężko znaleźć jakiś porządny podjazd i większość z nas jeździ po płaskim. No chyba że ktoś ma to szczęście i mieszka w górach czy na jakimś pogórzu i ma tylko góra, dół, góra, dół, więc na te podjazdy jest skazany. Ale w momencie, kiedy mieszkamy w raczej płaskich częściach naszej ojczyzny, czy w innym części świata, i gdy zaczynamy przygodę z rowerem, no to raczej wybieramy takie trasy, gdzie tych podjazdów nie ma. No bo jest po prostu łatwiej. Te podjazdy często nas przerażają. I właśnie mówię to z tego swojego prywatnego doświadczenia. Bo na początku mojej przygody z rowerem, z kolarstwem też wybierałem te trasy, które były bardzo, ale to bardzo płaskie. Gdy był jakiś wiadukt na drodze, no to już płakałem, czy tak jak jakaś część ulicy, drogi wznosiła się o 1-2%, no to też dla mnie to już był Armagedon <laughs> i było kiepsko i człowiek już nie miał tej wysokiej średniej. Natomiast gdy pojechałem właśnie tutaj w okolice Nysy, gdy zabrałem ze sobą rower, gdy zobaczyłem, że są miejsca, gdzie wcale płasko nie jest, to odkryłem piękno tego, że człowiek może się zdrowo zmęczyć i jak wiele to nam daje. Dlatego właśnie ten dzisiejszy film, żeby przekonać tych wszystkich, którzy do tej pory jeszcze nie próbowali, że raczej obawiali się w czasie swojej jazdy jakichkolwiek podjazdów, żeby spróbować. Oczywiście z wielką pokorą, powolutku, na miarę swoich możliwości, właśnie mierząc siły na zamiary, ale żeby się tych podjazdów nie bać, bo one naprawdę bardzo wiele dają.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with
Trochę nam się niebo zaciągnęło, czarna chmura nad nami, więc szybko nagrywam i wracam do siebie, bo dzisiaj niestety zapowiadają na popołudnie deszcze w tych stronach. I tak chciałbym jeszcze raz powrócić do tego mojego pierwszego podjazdu, o którym mówiłem wcześniej, bo po tym pierwszym nastąpił drugi. Ja się nie zamknąłem na podjazdy, tylko wręcz odwrotnie. Ta porażka tego pierwszego podjazdu, która uzmysłowiła mi, że kompletnie nie mam formy, że kompletnie nie potrafię jeździć na rowerze, że to, co do tej pory było, to było fajne, ale tak naprawdę nic to nie dało, gdy przyszła konfrontacja z jakimiś podjazdami, że to spowodowało, że stało się to dla mnie wyzwaniem. I pojechałem drugi, trzeci, czwarty, piąty raz na tym urlopie. I z każdym kolejnym podjazdem okazywało się, że idzie coraz lepiej. Wtedy uzmysłowiłem sobie, że właśnie to podjazdy robią naszą formę. Że to wszystko, co tutaj wypracuję, będąc na urlopie, korzystając z tego, że tutaj są górki, to wszystko zaowocuje później w jeździe w Kluczborku na bardziej płaskim terenie. I wiecie co? Tak właśnie było. Tak właśnie było. Każdy kolejny podjazd powodował to, że ja miałem więcej sił, że on wchodził coraz lepiej, czułem się coraz mocniejszy i to też spowodowało to, że nie bałem się wyruszyć troszeczkę dalej. No bo najpierw dojadę do tej pierwszej górki, ją pokonam, zjadę, ale kolejny raz pojadę jeszcze dalej, bo tam jest kolejna górka i kolejna, i kolejna, aż w końcu dojechałem w to miejsce za mną, czyli w czeskie góry. No bo jestem w tym momencie również w Czechach, ale tam dopiero zaczynają się prawdziwe górskie podjazdy. I gdy na Garminie pokazywało mi, że najpierw pokonałem 100 metrów przewyższenia, później 200, 300, aż w końcu, no to może spróbujmy 1000. No i tak to siłą rozpędu spowodowało, że gdy zaczynałem ustalać trasy, to nie patrzyłem się na to, żeby ta trasa była płaska, wręcz odwrotnie, żeby tam było jak najwięcej przewyższeń. Gdy trasy planowałem, wchodziłem na Stravę, gdy układałem właśnie jakąś trasę, to się patrzyłem, czy tutaj pojadę, czy inaczej, a tutaj jest fajniejszy podjazd, tak pokazuje więcej nachylenia, a to tam spróbuję. No i to w głowie coś odblokowało. Właśnie odblokowało to, żeby się tych podjazdów nie bać, a wręcz odwrotnie, żeby ich szukać. I gdy po urlopie wróciłem do Kluczborka, no to już nie wybierałem tych tras łatwych, bo one były już za łatwe. Ta jazda wokół komina wchodziła po prostu tak, bez problemu i jeździłem coraz szybciej po takim treningu właśnie na górkach, na podjazdach. A z drugiej strony zaczynałem właśnie na miejscu szukać podjazdów, bo okazało się, że troszeczkę na wschód, jadąc kilometrów, rozpoczyna się już Jura Krakowsko-Częstochowska, zaczynają się podjazdy, jakieś ścianki 10%, no coś niesamowitego. Więc jak do tej pory było płasko, to od tej chwili szukałem już podjazdów.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
I po to dzisiaj ten materiał, żeby Was przekonać do tego, żeby tych podjazdów się nie bać. Że oczywiście, tak jak już mówiłem, na początku stopniowo, powoli, ale starać się podjeżdżać jakąś górkę. Wybierzcie sobie jakąś górkę w okolicy. Może to być wiadukt, no bo jeżeli mieszkałem w miejscu, gdzie górek nie ma, no to wybierzmy ten wiadukt. Podjedźmy na niego jeden raz. Później spróbujmy kolejny, kolejny i powtarzajmy to i nagle zobaczymy, że z kolejnym podjazdem wychodzi to coraz lepiej. I z kolejnym podjazdem przychodzi również niesamowita satysfakcja, że coraz lepiej mi to wychodzi, że mam coraz więcej sił, coraz szybciej mogę to wszystko pokonać, że jestem coraz mocniejszy. No i wybierajmy właśnie takie trasy, gdzie są podjazdy, bo z jednej strony jest to niesamowicie rozwijające dla każdego rowerzysty, dla każdego kolarza. Tutaj robi się forma, a z drugiej strony, no nie ukrywajmy, najpiękniejsze widoki są właśnie tam, gdzie są górki, gdzie są góry. Więc to jest ta wartość dodana tego wszystkiego. Ja właśnie tak robię. Staram się jak tylko mogę wybierać właśnie te górskie trasy. Staram się w góry wyruszać, zabierać rower ze sobą. I też takie doświadczenie w związku z feriami zimowymi. Do tej pory dwukrotnie udawało mi się wyjechać w jakieś cieplejsze strony. Raz z kolegą do Chorwacji, niedaleko Opatii. I tam żeśmy byli tydzień i rzeczywiście podjazdy wchodziły niesamowite. Najdłuższy mój podjazd w życiu, 20 km, wjeżdżaliśmy na Wojaka, prawie 1400 metrów przewyższenia od poziomu morza. Więc robiło to wrażenie na 20 kilometrach. Więc coś niesamowitego. Ciężko było, co niemiara, ale satysfakcja ogromna. I też inne podjazdy, które wtedy żeśmy robili. I po takim tygodniu w tej Chorwacji kolejny sezon, no to było coś niesamowitego. Naprawdę forma niesamowita. I to nie tylko dzięki temu, że tam było cieplej i można było sobie pojeździć, ale właśnie dzięki tym wszystkim podjazdom, bo tam płasko nie było. No i w tym roku mój wyjazd do Hiszpanii, do Calpe, też bardzo dużo podjazdów, też wiele metrów przewyższenia w nogach. I to oddaję, bo ja już w tym momencie czuję, że po prostu inaczej się jeździ niż się jeździło do tej pory. Słuchajcie, bocian leci, będzie lądował. Pięknie, majestatycznie, uwielbiam ptaki w locie. Więc no, sam widzę, że ta Hiszpania dużo już w tym momencie daje, a tak naprawdę jest dopiero gdzieś środek, czy początek, różnie to możemy nazwać tego sezonu, więc każda jazda na rowerze naprawdę wchodzi jak złoto i to dzięki właśnie tej Hiszpanii, dzięki tym podjazdom.
Dlatego zachęcam, nie bójcie się podjazdów, podjeżdżajcie, szukajcie górek, a żeby łatwiej te górki pokonać, to używajcie przełożeń, przerzutek, które macie w rowerach, a bardzo często my tych przerzutek nie wykorzystujemy, no bo po co, jak mamy płasko. I w tym naszym jeżdżeniu po górkach, po górach nie zwracajmy uwagi na średnią prędkość, bo to naprawdę nie oddaje tego wysiłku, który wkładamy. Jak ktoś ma pomiar mocy w rowerze, ale to sądzę, że bardziej już zaawansowani kolarze, amatorzy, ja nie posiadam, może kiedyś się dorobię, bo tak myślę, żeby może spróbować, no to widzą, z jaką mocą pokonują te podjazdy, jak to naprawdę bardzo wiele daje, jakie generują wartości, których na płaskich trasach wygenerować jest trudno, a w górach bez problemu. Dlatego się nie patrzcie na średnią prędkość, no bo ktoś zrobi 100 km po płaskim, będzie miał średnią 33 km na godzinę, a ktoś zrobi 100 km po górach, będzie miał średnią 26 czy 27, to ja śmiem twierdzić, że ten po górach no, wykonał większą pracę niż ten po płaskim. No ale mniejsza z tym, naprawdę góry wiele dają, dlatego podchodźmy do nich również z respektem, nie patrząc się właśnie na średnią prędkość, tylko na ilość przewyższeń, które pokonujemy, bo to one świadczą o trudzie danej jazdy. Powiem tak szczerze, że ciężko się tutaj nagrywa, bo ruch dzisiaj jakiś taki bardzo duży, co chwilę coś przejeżdża, no ale też zaczyna lekko kropić, więc mam nadzieję, że tym materiałem zachęciłem kogoś do tego, żeby spróbować swoich sił na podjazdach, żeby poszukać jakiejś górki, tam pojeździć, potrenować i zobaczyć, jakie to efekty przynosi. Mi przynosi niesamowite, a jeszcze dodam na sam koniec, że ja jako bardzo filigranowy zawodnik, no bo ponad 1,90 m wzrostu, prawie 100 kg żywej wagi, wiem, muszę schudnąć. Jestem taką żywą reklamą, że wcale nie trzeba być super szczupłym, nie trzeba być niesamowicie wycieniowanym, żeby jeździć po górach, żeby tutaj trenować, żeby się rozwijać również kolarsko i żeby przede wszystkim mieć frajdę z tej jazdy. Dlatego wsiadamy na rowery, szukamy górek, jeździmy, robimy formę, odkrywamy piękno, które górki, góry ze sobą niosą. No i przede wszystkim, tak jak już mówiłem, niech to będzie dla nas niesamowita frajda. A jak potrenujecie, to sami zobaczycie, że forma również z tym przyjdzie. Ja lecę, bo uciekam przed tym deszczem, bo przed chwilą coś na mnie kropnęło, jakaś kropla spadła z nieba, więc lecę na północ w stronę Polski i w stronę Nysy. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem.